Ketuvim Pisma. Ijob, Księga Hioba, rozdział piętnasty, jeden. Wtedy odparł Elifaz z Temanu i rzekł. Dwa. Izali odpowiada mędrzec zdaniem błahym, a nadyma wiatrem wschodnim pierś swoją, szemrając mową bez pożytku, słowami, którymi nic nie wskóra. Cztery. Zaiste niweczysz bogobojność, a znosisz modlitwę należną Elohim. Pięć. Bo wyćwiczyła wina usta twoje, choć wybrałeś sobie mowę chytrych. Sześć. Potępiają cię usta twoje. Nie ja, a własne wargi twoje świadczą przeciw tobie. Siedem. I Zaliś jako pierwszy z ludzi się urodził, a przed pagórkami jeszcze utworzony. Osiem. I Zaliś na radzie Elohim podsłuchiwał, a taką mądrość tam sobie zdobył. Dziewięć. Co ty wiesz, co by i nam nie było wiadomo? Co ty rozumiesz, czego byśmy i my nie rozumieli? Dziesięć. I między nami są starcy i sędziwi, starsi niż twój ojciec w lata. Jedenaście. Czyżby pociechy Elohim za błahe ci były? I słowo, które łagodnie z tobą się obeszło? Dwanaście. Czemuż cię tak uniosło serce twoje i czemu tak łypiesz oczyma swojemi? Trzynaście. Że przeciw Elohim zwracasz ducha twojego, a podobne słowa z ust twych wyrzucasz? Czternaście. Czemuże człowiek, aby czystym być mógł i aby sprawiedliwym był zrodzony z niewiasty? Piętnaście. Nawet świętym swoim nie ufa, a nie są czyste niebiosa w oczach jego. Szesnaście. Tem mniej wstrętny i zepsuty człowiek, który bezprawie niby wodę pije. Siedemnaście. Zwrócę uwagę twoją, posłuchaj mnie, a com widział, oznajmię ci. Osiemnaście. Co mędrcy przekazali, a nie utaili, jako tradycję od ojców swoich. Dziewiętnaście. Im Samym jeszcze była ziemia oddana, a nie był przeszedł obcy w pośród nich. dwadzieścia. Po wszystkie dni swoje musi niegodziwy się trwożyć i po wszystkie lata, które zachowane są okrutnemu. dwadzieścia jeden. Odgłos strachów brzmi w uszach jego, wśród pokoju napada nań pogromca. dwadzieścia dwa. Nie wierzy, żeby miał z pomroki ujść, a zachowany on dla miecza. dwadzieścia trzy. Tuła się za chlebem, gdzież go znaleźć? Wie, że zgotowany u boku jego dzień ciemności. dwadzieścia cztery. Trwoży go bieda i strapienie, chwyta go jako król gotowy do szturmu. dwadzieścia pięć. Albowiem wyciągnął przeciw Elohim rękę swą, El Shaddai się opierał. dwadzieścia sześć. Natarł nań wyniosłą szyją, grubymi grzbietami tarcz swoich. dwadzieścia siedem. Ponieważ pokrył tłuszczem oblicze swoje, a tukiem obsadził lędźwie swe. dwadzieścia osiem. I a osiadł w miastach zapadłych, w domach, w których nikt mieszkać nie powinien, które w zgliszcze obrócić się mają. dwadzieścia dziewięć. Nie wzbogaci się i nie ostoi się mienie jego, ani uginać się będzie ku ziemi wierzchołek ich. trzydzieści. Nie ujdzie on ciemności, odrośl jego wysuszy płomień, a zniknie przez wzburzone tchnienie ust jego. trzydzieści jeden. Niechaj nie dufa kłamstwu, bo się zawiedzie, bo fałsz będzie nagrodą jego. trzydzieści dwa. Zanim nadejdzie dzień jego, spełni się, a palmowy liść jego nie zazieleni się więcej. trzydzieści trzy. Jako winograd strąci ulęgłe grona swoje i jako oliwnik kwiat swój zrzuci. trzydzieści cztery. Bo bezpłodną zostaje rzesza nieuczciwych, a pochłania ogień namioty za przekupstwo zbudowane. trzydzieści pięć. Poczęli nieprawość, a zrodzili nieszczęście, a żywot ich przygotowuje obłudę.